Cześć wszystkim, z tej strony Neixon. Jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w The Sims cztery. Pierwsze co chcę zobaczyć, to czy ta... Co to w ogóle było? Tak, zniknęło. Dobra, jest git, jest dobrze. A mamy to w ekwipunku rodziny, czy nie? Nie ma, dobra. Uff. Nice. Przepadło, zniknęło. Jesteśmy bezpieczni, ale tu coś w lodówce nie żyje. Weź, opróżnij lodówkę. Wyrzuć. Chłopaki. Chłopaku drogi, wracaj do domu, bo przeziębisz się. Tak jak ja. W realu. Ty to samo, kurczę, kolejna. Wszyscy rozgogoleni, kurczę, jakby lato było. Dobra, ja im nie zmieniałem w ogóle ubrania, zapomniałem o tym. Więc nadal oni chyba w złych pokojach w ogóle są. Ale dobra, tam z czasem to poprawię. Wiesz co, może pograj na konsoli w coś, na przykład w imprezowy szał. A ty śpiący jesteś trochę, nie? No. A czemu wy w szkole nie jesteście? Weź dołącz do gry. Zagrajcie razem. A ty też możesz dołączyć? Widzę, że są cztery T, nie? Więc może chyba cztery osoby da się grać. Zobaczymy. Ach, gra, Grace zaciekla. Dobra, grają sobie wszyscy. Grace nawet podskoczył poziom grania, więc co ciekawe. Oliwka coś chce. Oliwka też chce pograć sobie w grę, ale nie może, bo jest kotem. A koty nie mają kciuków, dlatego nie mogą grać w gry takie. Niestety. No bywa tak w życiu. A co ciekawego na farmie? Naszej, nasz, na naszym Stardew Valley w Simsach. Tak, tak jak Stardew Valley w tym tygodniu się kończy, tak Simsy dalej mają Stardew Valley. Yy, a może zbierz róże i te, te, te tulipany, a resztę się sprzeda. Albo nie, czekaj, jeszcze nie super sprzedaż. Weź jeszcze to zbierz. Krokusy. A to co to jest? Szałwia. Dobra, koniec grania. Trzeba się brać do pracy. Co ty robisz? Idź do pracy. Aha. A. Chłopaki sami zostali, kurczę. Wy jesteście śpiący, może pójdziecie do łóżka, tak? Drzemka, drzemka. Tu tak samo, drzemka. Brak weny. Grace utknęła przy pisaniu swojego najnowszego tekstu. Zauważyła jednak, że jej współlok- współpracownik przypadkowo zostawił w biurze swój rękopis. Czy Grace pożyczy kilka z jego pomysłów, czy odda do publikacji tylko to, co sama napisała? Nie, nie kradniemy pomysłów. Pisz prawdę. Ach. Oj tam, no zdarza się. Będziemy uczciwi chociaż.
Coś do jedzenia by się przydało zjeść, co nie? Powinno być coś w lodówce. Co my tu mamy na przykład? O, rosół z kluskami. No to weź porcję. A ty jak tam? Ty jesteś najedzony jakimś cudem, nie wiem co ty kiedy jadłeś, ale jesteś najedzony, więc okej. W takim razie nie będziemy narzekać. Umieść pluszaka w pobliżu telewizora. Okej. No i wiecie co, ja mam pluszaka z tego, tego dnia. Przyjaźny, przyjazny miś Pixel. Próbuję go tak ustawić jakoś sensownie, żeby... No jest umieszczone. Jest, dobra. Oglądaj programy dziecięce w telewizji. No to chodź. Programy dziecięce. Dajesz. Kto do ciebie dzwoni? Skąd ty masz telefon? Eee... No okej, niech przyjdzie ciocia. Ciocia Lilith. Jak szybko przybiegła. Zawołaj ją. O! Myślałem, że coś się wydarzyło. Dobra, Caleb jest w domu. Chodź. Jest głodny, jest brudny. Wszystko źle. No to masz, wykąp się. No zjedz coś. Mamy tu jeszcze dużo żarcia, więc nie musimy gotować na razie. Zjesz sobie coś pysznego, pożywnego, na przykład wystaw na śniadanie. Czemu nie? Na kolację. Jak najbardziej. Nieliczni Simowie kochają sztukę, ale wszyscy bez wyjątku uwielbiają popularnych artystów. Nie, nie chcę. Nie, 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 nie. Chociaż co? Obraz na płótnie. Biorę. Biorę nową pracę. Będzie malował. A wy chłopaki. Jeden i drugi. Pokazywać, czy macie zadanie domowe zrobione. Już, do nauki. Raz, dwa. Trzeba, kurczę, trochę popracować, poćwiczyć. Ale tak fajnie w ogóle życie dają tutaj i odrabiają lekcje, tak? Fajnie, że ten pokój, w sensie to pomieszczenie pełni rolę takiego właśnie miejsca do nauki też. Że tak dalej są, wiecie, wśród rodziny. No okej, teoretycznie nawet nie mają jak tutaj odrabiać, bo mają zajęte komputerami te biurka, więc nie bardzo tam mogą, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Lilith, co jest z tobą nie tak? Kup pudełko na zabawki. A my nie mamy pudełko na zabawki? Nowa dynamika rodziny trudna. Niektórzy Simowie zwyczajnie nie potrafią się dogadać, a każda rozmowa szybko staje się nieprzyjemna. James i Taylor są tego żywym przykładem. Członkowie rodzin o trudnej dynamice częściej będą, będą, będą wobec siebie wredni, łatwo podpadając we wzajemnie rozgoryczenie oraz celowo ignorując interakcje towarzyskie. Mmm, kłótnia między rodzeństwem? Ej, coś ciekawego, dodajmy to. Jakiś furas idzie. Ale ja mam pudełko na zabawki. Czemu ja mam dodawać pudełko na zabawki nowe? Dobra. Umieść pluszaka w pobliżu pudełka na zabawki.
Naprawdę. Powiedzmy, że to są ich prezenty świąteczne. Już? Chyba, że muszę pluszakiem poruszyć. No, teraz zatrybi. O, teraz jest. Baw się zabawką z pudełka. O, mam już dużo, by odblokować nagrodę. Nice. Magnetyczna tablica wspomnień. Spoko. Ziemniaczki z ogniska. O, ja uwielbiam. Naprawdę. Top, szpan i forma. A tego topu już nie było w grze? Magnes Sulani. Magnes, magnes Glimmerbook. Ej, to są magnesy z różnych tych? Oaza Zdrój. Poduszka wyluzowana, taka nowa, fajna. Bo jest poduszka, ona jest taka gładziutka, jest taka bardziej jakby wełniana. Hop króliczku. Szczurku, aniołku. Piżama pikselowi przyjaciele. Nie, piżamy nawet dali za darmo, nice. A to? Magnes z Brindleton Bay. Ej, to tu mieszkamy. Magnes z San Myshuno, tam mieszkaliśmy. Ej, to tyle. Kombinezon. O, cecha Sima dostępna. Ej, nice. Fajna. Z siku chcesz? To nie, to do siku. O fu. To idź na górę, skorzystaj. O nie, nie korzystaj z tej brudnej toalety. Nie, fuj. Aha. Aha. Będzie u nas, kurczę, sobie, kurczę, kąpiele urządzać. Jeszcze jaka wygodnicka sobie, kurczę, maseczkę zrobiła. Skąd ty ją w ogóle wzięłaś? No dobra, pobaw się zabawką, wykonaj to zadanie w końcu. No chyba nie. Chyba sobie jaja robicie. Jak tylko zatrybi i zabieram go stąd. No. No halo. Dobra, kibel nam myje, chociaż tyle jest mniej pożytku. Weź szybki prysznic. Się okaże, że trzeba będzie ten stolik usunąć. No, wykonało. Mamy magnes wierzbowej zatoczki. Dobra, to na razie postawmy z powrotem tą zabawkę tutaj, bo pewnie jeszcze z pięć razy będziemy musieli ją gdzieś przełożyć i poukładać, więc niech sobie na razie tu stoi. Dobra, ty jeszcze w nim wróci... A nie, wróciłaś, dobra. To ogarnij mi tutaj ogródek. I idź się umyć. Weź prysznic. Skorzystaj. Zjesz coś sobie. Zjesz sobie tosty francuskie. Co? A. O nie, zrobić pranie trzeba. To chyba ogólnie zrobić. Tak, bo tu już jest pełny kosz. O nie.
To jest jednocześnie najfajniejszy i najgłupszy mod, jaki dodali do gry, bo on jest fajny pod tym względem, że dodaje fajnego urozmaicenia, bo wiecie, że robi pranie i tak dalej, takie, takie dodatki, że, że, wiecie, no, no, dodatkowa rozgrywka, coś ciekawego wprowadzić można, ale jednocześnie tak irytuje czasami to, przez takie właśnie dodatkowe mycia i tak dalej. No dobra, to Caleb, skoro wstałeś, to ty zrobisz pranie. Trzeba było nie wstawać. Duch Simki o imieniu Mana słabnie. O nie, Mana, Mana. Z czego to w ogóle było? Mana, Mana. Du, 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 du. Nie pamiętam już. Czy to nie jest czasem pierwiastek? Jest! Dodaliśmy go. Mamy. Pierwiastek. Wiesz co? Jak masz chwilę, to weź coś... Nie, nie to. To weźmiesz coś, ugotujesz. Gotuj coś nam takiego dobrego. Ramen z jajkiem, tak na śniadanie chyba nie bardzo, nie? Chałka? Może chałka. O, chałkę zrób. Myślę, że będzie spoko. Tylko też się ubierz, wiesz, bo sąsiadka chodzi i jeszcze sąsiadka będzie miała zbreźne myśli i dojdzie do złych rzeczy, wiesz? W ogóle sąsiadka widzę też, kurde, rozgogolona, biega w ręczniku i po domu. Ty jesteś u siebie? Nie mogę. No tak. Przeklęty, kurczę, przeklęte pranie. Tu jest w ogóle na plus to, że Sim dopóki nie zrobi dania, to nie odchodzi od kuchenki, bo w dwójce pamiętam, Simowie często odchodzili od kuchenki i trzeba było pilnować samodzielnie tej kuchenki, żeby nie spalili domu. Dobra, zrób pranie kolejne. Ubierz mi to wszystko. Czy ty to rzuciłeś tam na podłogę? No nie mogę. Caleb. Patrz, patrz, pyszna chałka. Chodź. Weź porcję. Chcesz pewnie jakieś skorzystać z toalety? Oj, bardzo chcesz skorzystać. No to weźmiesz, yy, się wykąpiesz. To będzie najważniejsze, ale najpierw trzeba zjeść coś pysznego. A jak brat? Brat też wstał. Brat też, choć zjesz sobie pyszną chałeczkę na śniadanko. A Caleb? Caleb ma chyba czas wolny, co nie? No to spędzisz trochę czasu z dzieciakami. Możesz zrobić coś takiego bardziej pożytecznego, wychowawcze. Zapytaj o etap. Jaki etap? Wychowawcze. Zapytaj o etap. Najadłeś się w ogóle? No powiedzmy.
Nay.
Ja bym jeszcze wyciągnął coś typu to wystawne śniadanie może?
Boy.
Albo gofry z jabłkiem i bananami. I bekonem. A ty jak tam?
Trip.
Wyspana, wyspana. To wstajesz, chodź na śniadanko. Weź kana... A ty nie, ty nie jesteś głodna nawet, ty nie. To wychodź, yy, ty jesteś smutna. To w, w smutnym tym humorze to można fajne książki pisać. Napisz książkę z gatunku, coś smutnego. O. Wykrzycz się. Poprawiaj jogging może.
Może będzie ci lepiej w taki sposób. Ty jeszcze idziesz na śniadanko, a ty też? Też. Chodź też sobie jeszcze zjesz coś. Chociaż nie, bo już czasu wam brakuje. To nie, to już koniec zabawy, koniec... Co ty robisz? Czemu w błocie? A wiesz, co możesz zrobić? Herbatę możesz zrobić, co? Zrobię jakąś herbatę. Wegańskie gorące kakao. Pikantne gorące kakao. Kakao z piankami. O, to by było spoko. A coś takiego, gdzieś miałem ten, tą tacę do napojów. Ona jest tutaj na dworze. To nie, bo na dworze to to zamarznie zaraz. Ale faktycznie kakałko można zrobić jakieś dobre, nie? Akurat jak Grace wróci z tej bieganki swojej, pobiegła na molo, że jej zimno nie jest, to jest po prostu szok. O, mewy. Ach, te piękne mewy. Szczyt po prostu, kurczę, modelowania zwierzaków. Uwielbiam je. To są po prostu najlepsze mewy na świecie. No nie, doki mi się źle kojarzą akurat. Nie, to może idziemy z doków. Chodźmy do domu. Grace niech sobie biega. My idziemy do Caleba. Caleb, jak ty tam pracujesz? O dziewiątej masz pracę. No to za chwilę pracujesz. Widzę, że się teraz Mercią chcesz pobawić. A weź se wypij. Przed pracą, tak sobie wiesz. Golnie. Akurat tak przed pracą, żebyś tak rozgrzać czy coś, to idealnie, nie? Zamiast kawki. Kawa też, wiecie, nie jest do końca taka super zdrowa kofeina, więc czasami wypicie sobie kakao takiego dobrego, takiego, nie, nie takiego, wiecie, takiego puchatka czy coś, tylko takiego, wiecie, prawdziwego kakao, to warto się czasami napić, nie? Z gorącym mlekiem wymieszać. O nie, ty w tym brzydkim stroju będziesz. O nie. Grace, wracaj do domu już, okej? Kontempluj życie. Ty nie kontempluj życie, tylko weź sobie kontempluj kakałko. No. I potem napiszesz dobrą książkę. Napisz. Książkę z gatunku. Biografia. Będzie biografia jakiegoś, kurczę, nie wiem, słynnego malarza. Na przykład Caleba. Potencjalna cwaniara. Nie jest łatwo dostawać najwyższe oceny i Taylor odczuwa teraz presję. Nie pomaga fakt, że jedna z siedzących blisko dziewczyn ciągle spogląda w jego stronę słodkimi, niewinnymi oczkami. Czy próbuje być miła, czy chce tylko skopiować pracę, którą pisze Taylor? Co robić? Eee, pomóc dziewczynom? Nawet jeśli ta dziewczyna chce odpisać pracę, nie zamierza się do tego przyznawać. Gdy Taylor oskarża ją o próbę ściągania, te słodkie, niewinne oczka napełniają się łzami i teraz wszyscy myślą, że Taylor jest wredny. A niech to!
A niech to. Sylwester jutro się rozpoczyna. O kurczę, będziemy mieli Sylwester. No to trzeba znowu zorganizować jakąś imprezkę, co nie? <laughs> Noworoczną. Ewentualnie spędzimy tak w gronie rodzinnym. Może zaprosimy co najwyżej Lilith i spędzimy sobie, że tak powiem, święta, w sensie Nowy Rok razem. Jak masz chwilę czasu, to zrób super sprzedaż. Życie prawie jak nowela. Ja myślałem, że piszę Menela w ogóle. Życie prawie jak Menela zróbmy. Niech będzie. W ogóle taką fajną zajezdnię tu mamy, widzicie? Bo to się tak fajnie wjeżdża, tak, tak, tak się jedzie. Tutaj jest taka fajna ta. Tu w ogóle jakieś ptaszki łażą dziwne, podejrzane też. A, gołębie, okej. Gołębie, niech będą gołębie. Paolo, co chcesz? Dziś wieczorem? No na razie nie mam czasu. Książkę piszę. Do pracy muszę iść. Na razie przerwij pisanie, bo ty zaraz do pracy idziesz. Pójdź szybko, zrób tę sprzedaż i skorzystaj z toaletki. I pójdziesz sobie do pracy. O nie, rozchorowała się! O nie! Bardzo przyjemnie zacząć weekend, mając poczucie, że jest się szóstkowym uczniem. James może być z siebie dumny. No i ten to samo ma. Przypisać mu cechę odpowiedzialne. O! O! Macie cechę nową? Czy to się sprawdzało? No dobra, mniejsza. Ech, chłopaki, chłopaki. Pierwsze co, tak żeby już mieć to z głowy. Odrabiaj lekcję. Ty tak samo, odrabiaj lekcję. Będziecie mieli to z głowy. Nie mogę, na dworze odrabiają. Zimno wam będzie. Już? O, Caleb wrócił. To było dobre. Lubi żarty? Lubi żarty. Caleb, a weź tak pomaluj coś, co nie? O, głodny jesteś, czekaj, najpierw coś zjesz. Zjesz sobie chałeczkę, wyrzuć zepsute jedzenie. Dzień sportu drużyny cheerleaderskiej. Kto dzwoni? Nie. O. Gaduła. O! Aspiracje wykonali jakieś. Nice. Narysuj dwa obrazki w stanie zainspirowania. A weź maluj coś. A nie, bo ty... Bo ty na tym malować musisz, nie? Na tym swoim stoliku rysuj. Okej. Dobra. O. Jest słaby w kontrolowaniu emocji. O nie. Zdobyć najlepszego przyjaciela. Trzeba ci jakiegoś przyjaciela zdobyć, kurczę, wiesz co? Przydałoby się jakieś dzieciaki zaprosić do nas do domu. Znamy jakieś dzieciaki? Caleb, znasz jakieś dzieciaki tutaj, kurczę? Z sąsiedztwa? Brent nie żyje.
A chodźmy na festiwal smaków, a czemu by nie? Skorzystamy sobie na tym. Bo też zawsze jakieś nowe te przepisy się odblokowuje, jak się tam skorzystuje tych takich jakichś tam potrawek, co tam dają. Więc jak najbardziej pójdziemy sobie. Może coś nowego poznamy. Caleb zawsze będzie bogaty w nową wiedzę. Może też jakieś dzieciaki to będą. Ale pewnie nie. No to pierwsze co oczywiście... Rozmawiaj o wykwintnych potrawach. Trzeba się popisać swoimi umiejętnościami. Tylko weź się jakoś ubierz. Nie chcę takiego stroju. Może coś azjatyckiego. Koi Kwan. No niech będzie to. O! Weź udział. O nie! To weź zamów to jedzenie Gui Kwan. Smaczne? Smaczne. To weź jeszcze zamów sobie stąd na przykład samo... O, kary, kary zamów. Ach, ostre kary, co? Ty się jeszcze nie znasz z nim. O, z tym się też nie znasz? Ciekawe. Czy ty Mortimera nie znasz? Tylko Grace go chyba zna. Manuel Aguilar. Trzeba poznawać nowych ludzi. Oczaruj.
Kroba.
Popraw humor. Rozwijaj umiejętności. Pianino.
Barney.
Chłopaki, co wy możecie robić w tym czasie?
Oh.
Trzymaj kontakt z Lilith.
Boo.
Ty na przykład możesz... Rozwijaj umiejętności kreatywne. Coś ty zamówił?
Babe.
Co to za samowolka?
Laugh tape.
Nie mogę.
Free
Ty powinnaś tę robotę stracić już dawno.
Sul Sul.
Już po pierwszej butelce powinni cię wywalić.
Rabo.
Muci pici, ty muci pici, to masz piciu tutaj.
Bixta.
Kto to jest? Keru. Jakiś kurczę kolejny Azjata. To jest dużo Azjatów. Dalej gra. Masz napiwek. A przestał nagle. No nie mogę, nie? W momencie jak mu chciałem dać napiwek, to przestał grać. O, znowu gra. Daj napiwek. Zdążę? Zdążę. Gdzie jest toaleta? Tu jest. Korzystaj. Chlebek kowbojski. Weź porcję. Co to w ogóle była za reakcja? Oddany obserwator mody. Ja myślałem, że typiara bez spodni chodzi. No nie, faktycznie ona chodzi bez spodni. Znaczy ma majtki tylko na sobie. Ale dziwnie. Ciebie też nie znam. Przyjazne powitanie. Ciebie też nie znam.
Quam Sebo.
Przyjazne powitanie.
O, to scena romantyczna dla napiwków. O, mamy kolejny ten, ale to kolejne zobaczymy w następnym odcinku. Ogólnie ten odcinek już będziemy powoli kończyli. Tylko jeszcze jakąś tutaj kurty porozgaduję. Dobra, jest prawie druga w nocy, to do spania, do domu. Raz, dwa. Trzeba wszystkich położyć spać i kończymy odcinek. Nie ma co. Za długo by ci było. Na tym, kurczę, dworze, na tym, na tej imprezie, na tym festynie. Trzeba, kurczę, zająć się domem. Koniec ogona w ogóle. Czemu to jest taka dziwna nazwa? Czy to jest serio? Ej, to może serio? Czy to nie jest miasto w kształcie kota? Tak teraz myślę. Gdzie to jakby ogon był? To jakby... Może faktycznie to jest w kształcie kota całe miasteczko. To by było ciekawe w sumie. Dobra, do spania. Jeden z drugim. To jest to? Sen? No i dobra. W tym momencie zakończymy ten odcinek. O, wiosnę mamy. Powoli. Wiosnę mamy. Grace jeszcze wstaje. No dobra. Ale w każdym bądź razie... <gasps> Koty trzeba nakarmić, koty trzeba nakarmić. Nie to. Koty trzeba nakarmić. A nie, są nakarmione. To nie wiem, co im jest nie tak. Nie mam zielonego pojęcia. No dobra, w każdym bądź razie yy, dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się niedługo oczywiście w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Wow, grzmotnęło nam tutaj. <gasps> A nie, to kałuża, nieważne. Do następnego razu. No i cześć.